Cześć, witam Was. Słuchajcie, moi drodzy, z racji tego, że za niedługo, czyli za miesiąc, dwa, będzie się już robiło się ciepło, to właśnie taki chciałbym opowiedzieć o tym, jak to człowiek musi być pewien działań, które chce wykonać. No, podając najprostszy przykład tego, że na przykład, moi drodzy, co prawda luty minął, tak, pamiętacie, że były walentynki i tak dalej. I to jest właśnie ten pierwszy podpunkt, że człowiek, jeśli chce być w związku i chce cokolwiek na tej płaszczyźnie budować, to musi być pewien bardzo wielu rzeczy. Musi być pewien nie tylko to, czy jest dobrym człowiekiem, ale także pewien tego, musi być też pewien tego, czy nic się nie stanie, czy nic się nie popsuje, albo co gorsza, czy nie zdradzi, bo to bardzo nieładnie zdradzać, ale to szczegół, to jest szczegół bardzo istotny. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że ludzie, jakby to powiedzieć, ludzie często podejmując decyzję, idą na tak zwanym spontanie, czyli zakładają, coś się zadzieje, to się zadzieje. Powiem Wam, moi drodzy, że ja osobiście wolałbym przewidzieć każdą ewentualność, wiecie? Dlatego, że tak naprawdę chociażby tym różnimy się od zwierząt, tą wyjątkową cechą, że przynajmniej teoretycznie możemy przewidzieć to, co może się wydarzyć. Snując oczywiście różne scenariusze. Moi drodzy, ale mówię o tym też dlatego, że jak już przed chwilą wspomniałem, człowiek, który na przykład chce być w związku, albo dajmy na to, chce się żenić, tak, to musi wtedy przewidzieć bardzo wiele czynników, które mogą się wydarzyć, które mogą sprawić, że ludzie się rozstaną. A uwierzcie mi, bo dobrze wiem, o czym mówię, taki czynnik zawsze może wystąpić i przyjść znienacka. Dlatego też zawsze trzeba być rozważnym i pewnym swojej decyzji, ponieważ niestety, moi drodzy, ludzie nie przewidują tego, że żeniąc się to, że może wydarzyć się coś, co sprawi, że będą musieli Będą musieli się rozwieść, tak? Jest to tyle zastanawiające, że tak naprawdę przynajmniej teoretycznie dałoby się to przewidzieć. Więc zawsze trzeba być pewnym i rozważnym, jakkolwiek by to nie wyglądało. No i moi drodzy, jeśli o mnie chodzi, to byłoby na tyle. Moi drodzy, ja się z wami żegnam. Pa.